Cześć, witajcie! Spójrzcie, co my tutaj dzisiaj mamy. Są to puzzle 3D Super Things! Drużyna złoczyńców będzie rywalizować z drużyną superbohaterów w układaniu miasta Kaboom City. Zobaczymy, kto okaże się lepszym architektem i zbuduje więcej budynków.
Jasne, że my będziemy mieć więcej budynków, a tym samym większą kontrolę nad miastem.
Jeszcze zobaczymy, ale na pewno szykuje się zacięta walka. Dobra, chłopaki, bierzemy się do pracy.
Tak jest!
Zaczynamy od kwatery głównej.
W tym czasie złoczyńcy kłócą się, kto będzie kierował budową i przez to tracą cenny czas.
Podaj mi pierwszy element.
Ja? A dlaczego ja? Może sam sobie weźmiesz? Nie jestem twoim służącym. No właśnie, za bardzo wszystkim rozkazujesz.
O co wam chodzi?
Drużyna superbohaterów świetnie dogaduje się w grupie. Ale nam dobrze idzie. Pomóżcie, chłopaki. Jasne, już się robi. Wow, kwatera główna już prawie gotowa. Hurra, udało się!
Jak na pierwszą konstrukcję wyszło nieźle.
Świetnie, to teraz bierzemy się za kolejny.
Jasne, nie traćmy ani chwili.
Jest, jest, mamy to!
Z czego się cieszysz? Nie widzisz, że superbohaterowie mają już zbudowaną prawie całą dzielnicę?
O nie, faktycznie są lepsi od nas.
Jeżeli czegoś zaraz nie zrobimy, przegramy tę rywalizację.
Mam pewien pomysł.
Jaki, jaki?
Skorzystajmy z naszej tajnej broni. Zbudujmy robota Mr. Kinga, który zaatakuje superbohaterów i przejmie ich teren.
No, no, całkiem sprytny plan. Masz głowę na karku.
To jest właśnie to cudo, z którego powstanie Mr. King Niszczyciel.
Wow, mega duży będzie nasz Mr. King. I z takich części uda nam się coś stworzyć?
Oczywiście, że tak. Przekonacie się za chwilę. Oj, oj, jeszcze bardzo dużo pracy przed nami.
Oj, oj, budowanie pizzerii wzbudza we mnie wilczy głód. No, ja też zrobiłem się głodny.
Let's rock.
No, nieźli z nas budowlańcy.
O nie, widzicie to co ja?
To jakiś wielki, ogromny Mr. King!
3, 2, 1, go.
Uciekajmy! Uciekajmy! Zrobiło się bardzo niebezpiecznie. Robot stworzony przez drużynę superzłoczyńców przejmuje teren przeciwników. Przerażeni superbohaterowie chwilowo znaleźli schronienie na dachu kwatery i obserwują zaistniałą sytuację. O nie! Czy złoczyńcy zawsze muszą grać nie fair? A tyle się napracowaliśmy. I co? Musimy zaczynać wszystko od nowa. Niestety, to nie koniec złych niespodzianek. Złoczyńcy budują kolejnego robota, profesora K, który da im ostateczną przewagę.
Ha, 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 z tymi dwoma robotami to już na pewno wypędzimy superbohaterów z miasteczka Kaboom City.
Tak jest, damy im popalić. Całe miasto będzie nasze. Jesteśmy najlepsi.
O nie, nacierają na nas dwa ogromne roboty.
Jesteśmy otoczeni, co teraz zrobimy? Wszyscy twierdzą, że tej walki nie da się wygrać, jednak w tym momencie ktoś wpada na genialny pomysł. Zbudujemy własnego robota, który przejmie kontrolę nad superzłoczyńcami. Złamie oprogramowanie.
Świetny pomysł. Chłopaki, musimy się spieszyć. Wow, prawdziwy posąg Enigmy.
Robi wrażenie. Zaraz zobaczycie, jakie to zrobi wrażenie na superzłoczyńcach. <laughs> Ruszaj nas ratować, przyjacielu. Enigma zbliża się wielkimi krokami do robotów superzłoczyńców. W pewnym momencie gaśnie światło nad miasteczkiem Kaboom City. Dochodzi do dziwnego spięcia między robotami złoczyńców. Roboty zaczynają się dziwnie zachowywać. Ruszają w stronę superzłoczyńców.
Co wy robicie?
Dlaczego nie atakujecie superbohaterów?
3, 2, 1, go.
Hurra! Pokonaliśmy ich własną bronią!
Kaboom City zostało wyzwolone z brudnych łap superzłoczyńców. Tak jest, w końcu wprowadzimy tutaj porządek i zapanuje sprawiedliwość. Świetnie, teraz w spokoju możemy dokończyć budowanie miasta.
Wypożyczalnia łódek gotowa.
No i rzecz jasna, muszą być także łódki. Nigdy bym nie pomyślał, że budowanie może sprawiać tyle frajdy. Super, to chyba ostatni już budynek.
Hurra! Miasto Kaboom City gotowe!
Let's rock.